No mordeczki, jestem LaionOficjal, a w dzisiejszym odcinku robimy muffinki. Dlatego kurwa zapraszam do oglądania. No. Tutaj już mamy tak. Masę, już dodałem składniki. Tutaj mamy foremki. No. I teraz będziemy je robili. Ustawimy sobie kamerę. O. Jeszcze domieszamy to wszystko. Jep, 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 jep. No. Kupa. <laughs> No. Masę mamy wymieszaną. No. Teraz będziemy to dawali wszystko do foremek. Więc jep. No to dajemy, nie? Czekajcie, muszę ustawić tą kamerę, bo samemu to się ciężko nagrywa. Muszę wam powiedzieć. O. Bam. Postaramy się nic nie rozlać, nie? Pycha. O, prawie rozlałem, kurwa. Z tego ma wyjść niby 12 sztuk, ale wątpię. Się okaże. Dobra, mordy. Widzimy się, jak one już będą w piekarniku, albo jak wyjdą z piekarnika. No. A tak a propos. Tu są, kurwa, składniki, jakie to mają być, nie? Ja dałem 3 jajka, dałem mleko, trochę więcej niż 100 ml. No. Więc myślę, że to wyjdzie, nie? I oleju trochę więcej dałem. No. I myślę, że to jakoś będzie. No. Więc wiecie.
Mam nadzieję, że będą pyszne. A w ogóle patrzcie, jaka pogoda. Słoneczko. Śnieg topnieje już powoli. Elegancko. No. Dobra, to co, mordeczki? Widzimy się, jak one będą już w piekarniku.
Tego kanału. Ty, właśnie ty. Elo.
Mordeczki, właśnie dobiega koniec pieczenia babeczek. No i chciałbym wam pokazać efekt pieczenia tych babeczek. No to lecimy. Powiem, ale ładnie pachnie. Zajebiście, wow. Niam, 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 niam. Dobra. Wow. Już są gotowe. Dobra, to czas je wyciągnąć. O, właśnie zapipczało. Wyciągam je i widzimy się, jak będę je przystrajał.
Patrzcie. Spróbujemy. Ups. Zajebiste. Zajebiste. Bez kita. Subskrybuj ten kanał, żeby Ci nie ominęły kolejne materiały. Do zobaczenia wkrótce.